Uwaga! Ministerstwo Zdrowia. Zagrożenie koronawirusem. Zapoznaj się z informacjami na stronie ministerstwa lub zadzwoń na infolinię 800 190 590. Takiej treści wysyłane wiadomości są dziś do Polaków nie tylko w Polsce, ale i całej Europie. W środkach transportu publicznego pojawiają się liczne komunikaty, a głos z megafonu zaleca opuszczenie metra warszawskiego. Jakie instrukcje znajdziemy na stronie ministerstwa? Nie zaleca się używania masek na twarz przez zdrowych ludzi w celu zapobieżenia rozprzestrzenianiu się SARS-CoV-2. Noszenie maseczki zasłaniającej usta i nos może pomóc ograniczyć rozprzestrzenianie się niektórych chorób układu oddechowego. Jednak stosowanie samej maseczki nie gwarantuje powstrzymania infekcji i powinno być połączone ze stosowaniem innych środków zapobiegawczych, w tym higieną rąk i zasadami ochrony podczas kaszlu czy kichania oraz unikaniem bliskiego kontaktu z innymi ludźmi co najmniej 1 metr odległości. Światowa Organizacja Zdrowia doradza racjonalne stosowanie maseczek. Używaj maseczek tylko wtedy, gdy masz objawy ze strony układu oddechowego, kaszel lub kichanie. Podejrzewasz u siebie infekcję SARS-CoV-2 przebiegającą z łagodnymi objawami lub opiekujesz się osobą z podejrzeniem tej infekcji. Jak dotąd w Polsce nie stwierdzono ani jednego przypadku, ale podejrzeń jest wiele w różnych miastach. Co więcej, nasz rząd każe płacić 500 zł za test na nowego koronawirusa, co może skutecznie odstraszać wielu Polaków do samego przebadania. Nie możemy być zatem niczego pewni, więc pamiętajcie, by w miarę możliwości zachować ostrożność. Więcej o koronawirusie powiemy w filmie dziś o 23:00, dlatego subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić. Cześć!